Zabójstwo dziecka jest najbardziej odrażającym czynem, jakiego może dopuścić się człowiek. Kiedy ginie bezbronna istota, stajemy bezradni wobec zła tego świata. W czerwcu 1980 roku w Suwałkach nic nie zapowiadało nadchodzącej tragedii. Dwuipółletnia Ania jak zwykle bawiła się w piaskownicy pod swoim blokiem. Z początku nikt nie zauważył jej zniknięcia.
Bawiła się właśnie tutaj w tej piaskownicy z koleżankami. Matka w tym czasie znajdowała się w domu i opiekę sprawowała poprzez wyglądanie przez okno, czyli po prostu była zapewniona. Niemniej jednak wystarczyła krótka chwila nieuwagi, no i dziewczynka zginęła.
Początkowo rodzice prowadzili poszukiwania na własną rękę, lecz Ani nigdzie nie było. Dowiedzieli się tylko, że jakieś dziecko widziało ich córkę odchodzącą z nieznajomym panem. Wtedy zawiadomiono milicję. Po 3 dniach milicja zakończyła intensywne poszukiwania. Ani nie udało się odnaleźć. Mijały miesiące. Sprawdzano coraz to nowe ślady, jakie pojawiały się w tej sprawie. Rodzice trwali w nadziei, że ich dziecko żyje. W rok po zaginięciu Ani wyszła na jaw przerażająca prawda.
W tym miejscu jeden z dozorców wystawiał kanistry paliwem po prostu na wynos z zakładu. I któregoś razu stwierdził, że coś tam jest odgrzebane. Najprawdopodobniej przypuszczamy, że był to pies. Wygrzebał te zwłoki. No i on właśnie te zwłoki dzięki temu odnalazł.
Znalezione resztki garderoby zidentyfikowali rodzice Ani. Sprawca nadal jednak pozostawał nieznany, jak również motyw tej przerażającej zbrodni.
W tego typu sprawach, jeśli jest zabójstwo nieletniej czy nieletnich, zachodzi podejrzenie seryjności działania sprawcy. I biorąc pod uwagę zaginięcie, a później, jak się okazuje, zabójstwo Ani, zakładaliśmy, że następna sprawa tego typu, czyli zabójstwo jakiejś młodej dziewczyny, może mieć związek z tym samym sprawcą.
Następna odsłona dramatu miała miejsce w oddalonym od Suwałk o 30 km Augustowie. W listopadzie 1981 roku zaginęła tam siedmioletnia Agata.
Agata mieszkała w tym drewnianym domu na piętrze. Nawet właśnie są te okienka po lewej stronie na ulicy. Tam właśnie mieszkała Agata z mamą. A tu jest budynek Nadleśnictwa Augustów. Skąd w tym dniu została uprowadzona, znaczy uprowadzona. Agata poszła ze swoim zabójcą. Zwłoki leżały twarzą do dołu, bez obuwia. Rajstopki chyba były ściągnięte, zwłoki przysypane częściowo śniegiem, taki przypruszone śniegiem. To było coś tragicznego. Pomyślałem, że tak nawet powiedziałem do kolegi, który to był, że jak się dranie dorwiemy, przepraszam za takie określenie, to sam bym cię pokroił i jeszcze dodatkowo solił. No to było straszne. Ale nie wiem dlaczego, że myślałem, że go dorwiemy kiedyś.
No ja nie pomyślałam, że takie coś się stało, tylko że ktoś, no wpadła gdzieś pod samochód i ktoś gdzieś ją wywiózł, odrzucił. Ale że czułam ten moment, że to ona żyć to nie żyje, ale że w taki sposób to nie.
I tutaj za mną znajduje się bar Lipowiec. Działania policyjne zmierzające do ustalenia sprawcy zabójstwa rozpoczęliśmy od przesłuchiwania bywalców tego baru. Wykonywaliśmy im zdjęcia, no i te osoby pozostawały w pewnym sensie, no, o ile zachodzi taka okoliczność, naszym zainteresowaniu policyjnym.
Momentem zwrotnym w tym śledztwie to było przesłuchanie koleżanki zamordowanej dziewczynki, koleżanki z klasy.
Ustaliłem, że najbliższą koleżanką była Wioletta. Właśnie to Violettę poprosiłem do pokoju. Rozmawiałem z nią na temat Agaty i nie wiem, skąd przyszła ta myśl, żeby zadać Violetcie pytanie, czy Agata miała chłopaka. Więc Violetta mi odpowiedziała, że tak, miała chłopaka. Co mnie zaskoczyło z uwagi na wiek tej Agaty. Zapytałem, ile lat mógł mieć ten chłopak? Czy go widziała? Powiedziała, że był w moim wieku, znaczy w moim... Zdziwiło mnie to z uwagi na różnicę wiekową w tym czasie, ja miałem około 30 lat.
To był taki wujek z ulicy. W tej chwili mogę tak powiedzieć. Kiedyś kupywał nam słodycze, jakieś długopisy kolorowe. Po prostu zabierał nas tutaj. Agata miała blisko do domu i z nią zawsze tutaj przychodziłam, z tym wujkiem, który na nas tu już czekał. Tu były takie huśtawki dwie. No zabawy, jakieś tam podnoszenie na ręce, przytulania również.
Wioletta została przesłuchana z udziałem psychologa w obecności matki. Potwierdziła to, co dla mnie przekazała. Okazano dla niej również album ze zdjęciami tych mężczyzn, którzy brali spod baru Lipowiec. I wśród tych zdjęć wskazała na Henryka Dębskiego, świadcząc, że to właśnie to jest ten mężczyzna, którego widziała z Agatą w dniu jej zaginięcia.
On po prostu widział, że ja go tu nie chcę natychmiast ukarać, czy coś mu zrobić, jakąś krzywdę, czy coś. Stąd wyszło to tak, jak wyszło właśnie, że on po prostu wyczuł Jak wielu zresztą podejrzanych o sprawy seksualne, potrzebę podzielenia się swoimi wrażeniami na ten temat, widząc, że właśnie u mnie nie występują te emocje. No i rzeczywiście przyznał się do zabójstw tych dwóch dziewczynek.
Podejrzany Henryk Dębski powie, czy dotychczas złożone wyjaśnienia potwierdza, czy składał je dobrowolnie i czy je popiera w dalszym ciągu. Proszę.
Tak, składałem dobrowolnie i potwierdzam je.
Tutaj nie mogę powiedzieć, żebym otrzymał jakąś jasną odpowiedź, dlaczego. No po prostu coś tak jakby, przynajmniej tego typu odpowiedź pamiętam, może nie dosłownie, że coś nim jakby kierowało, powodowało, że on zadziałał, zainteresował się dzieckiem.
Jego choroba seksualna, jego zaburzenie polegało na tym, że dla niego dziecko było tym preferowanym, wybranym partnerem seksualnym. Dla niego dojrzała, dorosła partnerka była nieatrakcyjna seksualnie. Ma charakter chorobowy. To znaczy są tacy pedofile, którzy mają możliwość panowania nad swoją seksualnością, mają możliwość dokonania wyboru, czy popełnią tego typu czyn, czy nie. W odniesieniu do pana Dębskiego, którego badaliśmy, jego pedofilia miała charakter chorobowy, czyli polegała głównie na tym, że on nie był w stanie zapanować nad tymi zachowaniami.
Gdzie ta ulica doprowadziła podejrzanego?
Ta ulica doprowadziła do przejazdu kolejowego.
A jak dziewczynka się zachowywała?
No, szła spokojnie, bo była pewna, że jestem wujkiem.
Niewątpliwie tutaj miało znaczenie alkohol, który spożył, który osłabił u niego tą kontrolę, hamulce.
Stwierdził, gdy ukrywał, że dziewczynka na pewno nie żyje?
Tak.
Był pewien?
No tak.
Na jakiej podstawie stwierdził śmierć dziewczynki?
Po prostu już nie oddychała, nie ruszała się.
Specyficzna była linia obrony podejrzanego, bo to jeszcze w fazie, gdy trwało postępowanie przygotowawcze, potem odwołał te swoje wyjaśnienia, w których się przyznawał. I po sprawdzeniu okazało się, że ten manewr podejrzany planował od samego początku.
Był człowiek o niskim wykształceniu, powiedziałbym, że raczej o niskiej inteligencji i to był taki, no włączył najbardziej prymitywny mechanizm obronny, po prostu zaprzeczenia.
Henryk Dębski, lat 31, kawaler zamieszkały w Krasnym Borze. Wykształcenie 8 klas szkoły podstawowej. Pracownik Polskich Kolei Państwowych. Pochodzenie chłopskie.
W tym pierwszym momencie, kiedy został zatrzymany, no, to na pewno jest dla każdego człowieka jakimś przeżyciem takim dosyć szokującym. No i to chyba spowodowało, że on się przyznał, ale w momencie, kiedy ochłonął, no po prostu zaczął zaprzeczać, wyobrażając sobie zapewne, że to jest to, co może go uratować.
To gdzie by?
To tutaj.
Czyli tutajśmy się zatrzymali w miejscu, które podejrzany określa jako miejsce jakie?
No, już spotkania.
Spotkania kogo?
No, z dziewczynką.
Ona mniej więcej tego wzrostu była, tak?
Tak.
Zgadza się?
Tak.
Proszę zademonstrować w tym momencie, w jaki sposób chwycił dziewczynkę i w którym kierunku poszedł i jak ją poniósł. Proszę bardzo.
Tak. Tak.
I proszę ponieść.
To w ten sposób.
W trakcie wizji lokalnej byłem odpowiedzialny za Dębskiego, znaczy za jego bezpieczeństwo, jak i za to, aby nie uciekł gdzieś nam. Więc zauważyłem, że Dębski bardziej się pilnuje mnie, niż ja jego pilnuję. Po prostu być może wyczuł pewne moje intencje co do jego osoby, że w przypadku jakiejkolwiek próby ucieczki naprawdę byłbym bezwzględny w tym przypadku.
Czyli to jest miejsce, które podejrzany określa jako jakie miejsce?
Miejsce zbrodni.
Zbrodni, czyli tu, do tego miejsca doszedł z dziewczynką, tak? Niosąc ją.
Tak.
I w tym miejscu podejrzany położył tę dziewczynkę, tak?
Tak.
Położył. W związku z tym proszę zademonstrować, w jaki sposób. Po wyrzuceniu tornistra, gdzie poszedł?
No już poszedłem w kierunku dworca kolejowego.
W jakim celu poszedł na dworzec?
Na dworzec tam do ubikacji się oczyścić.
W czasie dochodzenia do dworca zorientował się, że jest pobrudzony. Czym jest pobrudzony?
A krew była na ręce.
Na ręcach była krew.
Po zakończeniu wizji zebrał się dość liczny tłum na ulicy. Dębski zauważył to. Powiedział do mnie, że nie wróci do radiowozu z chwilą, gdy będą ci ludzie. Prosił o usunięcie. Wyczułem, że bał się linczu.
Jeśli chodzi o dziewczynkę, czy chciał ją zabić?
Nie, nie chciałem.
To dlaczego ją dusił?
Po prostu to już tak odruchowo.
Jak ocenia swój czyn?
No zbrodniczy.
No i co? Poza nim?
Żałuję tego.
Żałuje tego, co zrobił, tak?
Tak.
Jeśli chodzi o obronę oskarżonego, sytuacja była dosyć skomplikowana, dlatego że oskarżony początkowo nie przyznał się do popełnienia obydwu zarzucanych mu zbrodni, następnie w trakcie śledztwa zmienił to swoje stanowisko, przyznał się i jeszcze przed zakończeniem tego śledztwa to swoje wyjaśnienie odwołał i konsekwentnie do końca już toczącego się postępowania do popełnienia tych czynów się nie przyznawał.
Były dowody bezpośrednie w tej sprawie, no, chociażby jego przyznanie się w pewnym okresie postępowania karnego potwierdzone szeregiem innych dowodów i niepotwierdzeniem, a właściwie wykluczeniem alibi jego. No i były również dowody pośrednie, można uznać je za poszlaki, ale daleki byłbym od tego, żeby twierdzić, że to był proces jedynie poszlakowy.
Tam trzeba było składać, że tak powiem, jak puzzle, pewne informacje, ustalenia, dowody. Dopiero ta suma dowodów, właśnie te poszlaki albo te no, czasami dowody takie powiedzmy i pewne <clears throat> składały się na to przeświadczenie autorów aktu oskarżenia i moje, powiedzmy, jako pełnomocników państwa N, nad tego, że to on zrobił.
Uważałem, że w tej sprawie może, tak jak w tego typu sprawach, te dowody są bardzo ubogie. Najwięcej dowodów przeciwko sobie chyba dostarczył sam oskarżony w tym momencie, kiedy się przyznawał i podawał okoliczności, które zostały później potwierdzone.
Proszę powiedzieć, czy dotychczas złożone wyjaśnienia podejrzany potwierdza, czy składał je dobrowolnie i popiera je w dalszym ciągu.
Tak, składałem je dobrowolnie i potwierdzam dalej.
Wyłoniły się pewne wątpliwości w zakresie oceny opinii wydawanych przez biegłych seksuologów, biegłych psychiatrów, psychologów w kontekście ograniczonej, ewentualnie ograniczonej poczytalności Henryka Dębskiego.
W trakcie już prowadzonego postępowania sądowego dopuszczono dowód z opinii Zakładu Seksuologii i Patologii Więzi Międzyludzkich w Warszawie. Tam opiniował cały zespół biegłych, w tym biegły lekarz psychiatra, i w swojej opinii biegli ci wypowiedzieli się, że u oskarżonego rzeczywiście istnieje pedofilia, z tym, że ma ona postać impulsywną, a zatem oskarżony w chwili czynu miał ograniczoną w stopniu znacznym zdolność pokierowania swoim postępowaniem.
Kompleksowa ocena wszystkich tych przedłożonych opinii Dokonana przez sądy spowodowała, iż w sposób niebudzący wątpliwości uznano, iż Henryk Dębski w momencie dokonywania tych czynów był poczytalny.
Henryka Dębskiego oskarżono o zabójstwo 2,5-letniej Ani oraz o zabójstwo i gwałt 7-letniej Agaty. Za te czyny groziła mu kara śmierci.
Przed Sądem Najwyższym również i obrona pogodziła się z końcową opinią biegłych w zakresie poczytalności oskarżonego, no, nie znajdując już żadnych podstaw do kwestionowania tej okoliczności.
W końcu wydawało mi się, że no, największą nadzieję miał właśnie w opiniach psychiatrów i seksuologów. Tu bym upatrywał no, tą jego nadzieję. I tak chyba było do końca.
Wyrokiem sądu w Suwałkach skazano Henryka Dębskiego na karę śmierci.
Wyrokiem sądu w Suwałkach skazano Henryka Dębskiego na karę śmierci.
Sąd Najwyższy nie uwzględnił rewizji wyroku.
Sąd Najwyższy nie uwzględnił rewizji wyroku.
Rada Państwa nie skorzystała z prawa łaski.
Rada Państwa nie skorzystała z prawa łaski.
Wyrok wykonano.
Wyrok wykonano.
Obecnie u niego by była najprawdopodobniej orzeczona znaczy ograniczenie poczytalności w stopniu znacznym, co oczywiście miałoby konsekwencje dla wymiaru kary.
No jak może taki człowiek chodzić po świecie? Pewno, że kara śmierci to dla niego jest i lepiej, niż miałby siedzieć. No ale niestety mi się wydaje, że lepiej jak nie żyje, nie ma. Zawsze kiedyś może wyjść po paru latach.
Gdyby nie został po tych dwóch czynach, po tych dwóch zabójstwach schwytany, następnymi ofiarami byłyby również dzieci.